Cztery genialne sposoby na przełamanie bariery językowej, nie wychodząc z domu. Czytaj książkę na głos i przy okazji nagrywaj się, a potem odsłuchuj. Opowiadaj sobie codziennie wieczorem, co się działo danego dnia. Ucz się tekstów piosenek swoich ulubionych artystów. To ogromna baza codziennego angielskiego. Pracuj aktywnie nad wymową. Najlepiej na platformie My American Dream. Co Ci to da? Po pierwsze, osłuchasz się ze swoim głosem. Po drugie, przyzwyczaisz się do tego, jak brzmisz po angielsku. Po trzecie, ćwiczysz aparat mowy i przyzwyczajasz się do nowego języka. I po czwarte, możesz dać sobie feedback i przeanalizować swoje błędy. To jak? Działasz? Jeśli tak, to napisz w komentarzu słowo działam, a ja wyślę Ci zadanie na rozgrzewkę. Cztery genialne sposoby na przełamanie bariery językowej, nie wychodząc z domu. Czytaj książkę na głos i przy okazji nagrywaj się, a potem odsłuchuj. Opowiadaj sobie codziennie wieczorem, co się działo danego dnia. Ucz się tekstów piosenek swoich ulubionych artystów. To ogromna baza codziennego angielskiego. Pracuj aktywnie nad wymową. Najlepiej na platformie My American Dream. Co Ci to da? Po pierwsze, osłuchasz się ze swoim głosem. Po drugie, przyzwyczaisz się do tego, jak brzmisz po angielsku. Po trzecie, ćwiczysz aparat mowy i przyzwyczajasz się do nowego języka. I po czwarte, możesz dać sobie feedback i przeanalizować swoje błędy. To jak? Działasz? Jeśli tak, to napisz w komentarzu słowo działam, a ja wyślę Ci zadanie na rozgrzewkę.